Witam. Dzień dobry.
Na tym tak.
Ale ty już biłeś Mastera pięćdziesiąt razy.
Jakie to ma znaczenie, jeśli dalej mi na tym zależy?
No nie wiem.
No właśnie.
No bo nie wiem, co odpowiedzieć w sumie.
Jeśli będę próbował zostać triatlonistą i będzie mi przez dwadzieścia lat to nie wychodzić, to, to co? To znaczy, że mi nie zależy? Nie, po prostu mi to nie wychodzi. <laughs> Nie no, akurat tą skarpetką nie wycieram twarzy. Wiem, że sobie to tak do historii dopisali, żeby było śmiesznie i w sumie się uśmiałem trochę, ale nie, mam, mam swój ręcznik. Nigdy nie wycierałem dupy skarpetką, ani ubraniem. Ale mam swój sposób, jak nie ma papieru toaletowego. Sekretny. Tak samo jak z tą skarpetką. Nie ręką, nie w ręcznik.
To czym?
No parę razy miałem sytuację, że nie czaiłem się, że nie mam papieru, a tak głupio mi pod prysznicem, tak no niekomfortowo, no to jak na przykład y, po rolce zostaje ta brązowa taka rolka, to namaczam wodą i tak yy, gniotę to, żeby było szorstkie, kilka takich używam na przykład, tą tekturką taką. Zdarzyło się parę razy. Jest to jakieś tam rozwiązanie problemu, nie? Twarde jest? Nie no, pod wodę to daję.
To nie jeden raz, no właśnie jakby się zdarzyło jeden raz, to bym powiedział, no dobra, dziwne. Ale chłopie, parę razy.
Szczur dziewięć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt jeden dał dziesięć złotych, bilet wstępu na kabaret.
No, kupujcie miejsca, ograniczona ilość. Mac, MacGyver, ta, dwudziestego pierwszego wieku. A czy ma, ma, MacGyver, ta, MacGyver, bo jest MacGyver i MacGyver. MacGyver, MacGyver to jest ten wybitny.
Ja nie próbuję żadnych, ja, ja nie próbuję żadnych widzów przekonać, że skarpetka jest lepsza albo cokolwiek do umycia stołu czy coś.
MacGyver to jest ten komentator.
Ja nikomu moich racji nie wciskam na siłę. Po prostu znalazłem rozwiązanie tymczasowe na mój problem i tyle. Ja tam uważam, że to jest, ja uważam, że to jest dobra cecha we mnie, że jeśli jestem w jakiejś sytuacji, w której mogę sobie jakoś problem rozwiązać w dość nietypowy sposób, ważne, żeby działało, to jest imo spoko cecha według mnie.
Contemplating.
Jest problem, muszę go rozwiązać.
Buziaczek dla ciebie, dziękuję bardzo.
Nie.
Siema, spytaj MacGyvera, czy z trzy
Wa- ważne, że działa.
Baler,
Nawet jak będę
chusteczek i
dziękuję.
musiał, musiał zamrozić banana i bananem wbić tego gwoździa, to to
skarpetki zrobi korek do tyłka antybiegunkowy.
Nie no kurwa Bruce, co ty gadasz?
zrobię. No, no tak.
No tak, tak, nie bój się. Zostaw, zostaw tę katapultę.
Ja nie wiem, czemu ludzie próbują ze mnie zrobić jakiegoś dziwaka. Serio. Serio, nie wiem. Nie wiem, czemu ktoś próbuje ze mnie zrobić dziwaka.
<sighs> Poczekam na, na co, co? Znaczy, no nie no, to, to, to jest po prostu dziwne, Bruce, tyle, nie? Takie rzeczy gadasz. No, wydaje mi się, że jakby ktoś powiedział, że podciera...
Czy rozwiązywanie problemów w jakiejś danej sytuacji jest dziwne?
Rozwiązanie problemu to jest kupienie papieru toaletowego. Jeżeli kilka razy nie widziałeś, że nie masz papieru toaletowego, musi podcierać się tą tekturą z papieru toaletowego, to to jest... I nie, wmów, nie wmówisz nikomu, że nie jest. Nie może być zaskoczony.
Okej, to co miałem zrobić? Ręką wytrzeć, czy osrać całą kabinę?
No zauważ, ja no nie wiem, no papieru nie ma, no zamu za, za, zamówić zapas, nie wiem, z, kupić coś.
No, okej, wchodzę do ta... Poszedłem, miałem sraczkę, zapomniałem, że nie mam papieru. Mam, mam osrać kabinę, w której się myję, czy mam ręką yy, tego? Jest problem, go rozwiązuję. Proste.
Ale to chodzi o to, że to się jakby raz by się zdarzyło, to spoko, nie? Ale dwa razy, kilka razy jak powiedziałeś, no to, to jest, to jest problem.
Tak, je, jestem jedyną osobą na świecie, która poszła na dwójkę i zapomniała, że nie ma papieru, albo zobaczyła, że nie. Tylko mi się to zdarzyło, jestem dziwakiem.
No nie, no, no nie jesteś jedyną osobą, a to jest, to jest kilka, kilka razy takie rzeczy się dzieją. To jest. O, w ogóle ten, Yasuo. Taki ładny dive był. Aha.
Rare Bruce dał osiem złotych, a pamiętasz, jak Bruce smarkał w skarpetę? X D D.
Pamiętam, pamiętam. No to sk skarpeta nie jedna przeżyła. O, nie typuję.
Ech, nie rozumiem.
No ale jak możecie rozumieć tego? Wydaje mi się, że właśnie nie.
Okej, to nie jest odpowiedź na moje pytanie. Jakie jest naj, naj, najlepsze rozwiązanie problemu?
Ściana za szybko, a czy za wolno.
Nie wiem, no nie wiem, Remek,
I realna sora.
jestem tak o, o swojej racji przekonany, że no masakra, no jakby jeśli jest jakiś problem, to się go rozwiązuje. Najważniejsze, żeby działał, no tak ja uważam.
No ale tutaj chodzi o po prostu z, z, kupić papier? Po prostu? No bo ty kumasz, że to, to że to zap...
Idę do toalety, siadam, bo nagle mi nie rozbolał brzuch, nie zwróciłem uwagi, że nie ma papieru. Co mogę zrobić? Odpowiedz mi na pytanie. No dzisiaj mnie tak wziął, bo mnie brzuch rozbolał. Odpowiedz mi na pytanie. Jakie jest rozwiązanie tego problemu?
Dzisiaj się, dzisiaj się podcierałeś takim, takim ten sposobem?
Tak.
Ale kombo, człowieku.
No to czekam na odpowiedź. Znajdź mi lepsze rozwiązanie.
A mogłem stunować chyba.
Bo śmiejesz się z mojej metody, no to, no, no to odp- no, rozbolał mnie brzuch.
No idź do sklepu. No idź do sklepu, nie? Idź do sklepu kupić. Wcześniej.
Ty nie, nie, nie rozumiesz moich argumentów?
Ale ty nie rozumiesz, że normalny człowiek sprawdza, czy ma zapas papieru toaletowego. Kumasz to, że normalna osoba nie wyciera skarpetką e, biurka i płynem miceralnym, tylko ma środki czyszczące.
Ale to nie jest odpowiedź na moje pytanie. Rozbolał mnie brzuch, więc ruszyłem marszem do kibla. Myślałem, że był papier, ale nie było. Więc miałem y, taką niekorzystną sytuację. Rozwiązałem problem używając tych szarych rolek, namęczyłem je wodą i je podarłem.
Metoda była całkiem prosta.
Kurwa, zginął.
I zadziałało. Jakie miałem lepsze rozwiązanie? Hmm? Co ty byś zrobił? Czy znowu mi powiesz, no idź do sklepu? No i to jest dyskusja. Nie możesz odpowiedzieć na moje pytanie.
Czekaj, so, sorry, sorry, sorry. Yy, no Bruce, tu chodzi o to, że jak to się zdarzy kilka razy w życiu, to mieć zapas papieru toaletowego, no i tyle. To, to jest, to jest moja odpowiedź.
Nie, to nie jest odpowiedź na moje pytanie. Stary, jesteś... Ja, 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 nie zabrzmiało jakoś tak nieprzyjemnie. O, oglądałem wywiad, wywiad Pierce'a. To jest taki znana osoba.
Zaraz oszaleję, przysięgam, ja oszaleję, ja oszaleję zaraz.
Chłop gada z weganką. Czy pi- i pyta ją się dwadzieścia razy, czy pije wegańskie mleko, czy tam je awokado, a ona gada mu o jakimś klimacie godzinę.
Buziaczek dla ciebie, dziękuję bardzo.
I robisz dokładnie to samo.
Elo trzy dwa zero, żółw dla ciebie, luj dla ciebie.
To nie jest odpowiedź na moje pytanie. Zadałem ci proste pytanie. Rozbolał cię brzuch, usiadłeś na kiblu, nie masz papieru. Jakie jest najlepsze rozwiązanie?
No.
Umiesz mi na to odpowiedzieć?
No, że na, następnym razem w życiu nie zabraknie ci papieru toaletowego.
Czy... To nie jest odpowiedź na moje pytanie, stary. No idź, idź se zobacz wywiad weganki z Pierce'em.
I, a, a, wydaje mi się, że jest.
On zadaje jej proste pytanie, a ona gada o, o czymś zupełnie innym. No,
No nie wiem, no co to się dzieje?
czy, czy jesz awokado? No ogólnie klimat się tak sprawił i ogólnie jedzenie mięsa jest, czy jesz awokado. Ogólnie nie powinno się jeść mięsa.
Dzięki, Robert. Robert ma rację, na pytanie.
Dzięki za dychę.
Ale to nie chodzi, to, to nie chodzi o to, nie...
Nie odpowiadasz mi na pytanie.
No ale nie ma odpowiedzi na to pytanie. Chodzi o to, że jak kilka razy zdarza ci się po prostu pod, podcierać rzeczą, która nie jest papierem toaletowym, to może lepiej faktycznie sobie zrobić jakąś listę rzeczy, których potrzebujesz do chaty. I to jest moja odpowiedź na pytanie.
Dobrze, to jeszcze raz ci powiem. Giga mnie rozbolał brzuch i pognałem do toalety. Nie, strasznie mnie brzuch bolał, rozumiesz? Nie myślałem racjonalnie o tym, czy jest ten papier, tak?
No.
Więc poszedłem i załatwiłem swoją potrzebę. Okazało się, że papieru nie ma.
No, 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 no i to ja, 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 ja to rozumiem, ja to rozumiem.
No, więc znalazłem rozwiązanie tego problemu, które jest w miarę skuteczne. Pytanie, co jest w tym dziwnego? Czy znowu mi powiesz, no dziwne jest to, że nie kupiłeś w sklepie papieru.
Przysięgam!
Buziaczek dla ciebie, dziękuję bardzo.
Znowu jestem trollowany! No znowu jestem trollowany!
Papier! Bogactwo!
Airwave, dzięki pięknie. Ale on powiedział, on powiedział, że nie chce.
Okej, Remek. Yy, ja bym chciał, yy, ja bym chciał e- e- jakieś puenty tej dyskusji,
Buziaczek dla ciebie, dziękuję bardzo.
Ale puenta jest taka, puenta jest taka, że pominasz o papierze toaletowym.
bo Abdel...
I to jest, to jest jedna puenta. I ty, tylko tyle. Nie masz podstawowych środków, które powinny być w chacie. To jest ta puenta. I to, że ty sobie wycierasz rolką, albo wy, wycierasz sobie te stół skarpetką, płynem miceralnym, o to to jest następstwo tego. I mnie to nie obchodzi, jak, jak to robisz. To po prostu dziwne i tyle. Tu nie ma rozwiązania, które ja bym ci podał. To jest po prostu dziwne i tyle, że nie masz takich rzeczy podstawowych w chacie. Kumasz? Ty już kilka razy to się zdarzyło. No nie wiem, no, ja, no nie wiem, co bym zrobił. No Bruce powiedział, żeby tego nie zrobił. No ja bym wsadził pod prysznic, no.
No i dla mnie to jest, że, że idziesz, że idziesz w miejsce, w którym się na co dzień myjesz.
Ale jak...
Halo, halo.
Halo.
Halo?
No siema.
Siema, cześć.
Ej, Bruce.
Co?
A ty serio tymi resztkami z papieru się ten podcierasz?
No a co miałem, a co miałem zrobić tam, gdzie się na co dzień myjemy, dać? No nie wiem.
No nie wiem, no trzeba zamówić papier, a nie.
Kolejny, no kolejny bill.
Co kolejne, ale...
Co zamówić papier? No okej, no.
No trzeba ogarnąć papier, a nie się podcierać.
No dobrze, ale to nie jest y, rozwiązanie problemu, który akurat wtedy mnie spotkał. Co z tego? Będę na jej pustyni pragnienia, jak pięć kilometrów dalej był sklep wodą. No co mi z tego, skoro już, bo nie miałem wody wcześniej.
Ale co ty?
Dobra, okej, zacznijmy od tego, że sytuacja geopolityczna w Polsce jest raczej stabilna i możesz sobie kupić papier toaletowy.
No, no można, można, no można zrobić zapas. I Bruce, ja, ja ci powiedziałem, że nie ma papieru, bo nie miałem go w pokoju, a ten papier był w szafce pod kranem. Nie wiem, czy wiesz.
Nie wiedziałem o tym.
Nie, nie, Bruce.
O to stary, mieszkamy trzeci rok razem. Tam często są papiery.
No i nie,
Nie, choć... To nie wytrzymuję.
nie
Dobra.
Jak ja go tam znalazłem.
myślałem, że nie ma. Myślałem, że nie ma papieru.
Z lewem był! Bruce jest w szoku, nie?
Nowe fakty wychodzą na jaw.
Spoko, niech każde gazety o tym napiszą. Chłop się podtarł czymś innym niż papier, co też jest papier.
Podcierałeś się tekturą od papieru.
Nie no, ale...
To jest coś...
Ale tektura Ale tak robili kiedyś, że tak którą się podcierali. Chill, tak samo jak liściami w lesie, nie?
Ja, ja, ja nie wiem, nie, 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 nie słyszałem to, nie słyszałem to. Ja słyszałem o gazetach.
Ale...
Gazety, gazety tak.
Ale w liściami też w lesie, jak już przyciśnie, to...
No, no dobra, tak jak skończymy w dżungli, to macie przyzwolenie podcieranie się liściami.
No, no dobra, ale przecież możesz, y, y, idąc tokiem myślenia, twoimi argumentami, skoro idziesz na wycieczkę do lasu, przecież mogłeś wziąć ze sobą papier, kupić po drodze.
No i to, to się dzieje, to, to jak coś to się dzieje.
A jak masz rodzinę, to ten papier się kończy.
Okej, a jak pojedziesz do lasu i dostaniesz skalę, tego papieru nie będziesz miał, to co zrobisz? Nie podetrzysz się liśćmi, tak? Bo uważasz, że...
A czemu nie?
No, no właśnie, no, no tak, no podetrzysz.
Ja bym się podtarł.
No właśnie, to ja tak samo.
Ale mordo, ty masz papier pod drewem.
Ale nie wiedziałem o tym, serio.
A. Myślałem, że to jest wiadomo.
Nie, nie wiedziałem.
Jak nie widzicie? Nie no, dobra, to, to jest już dziwniejsze niż podcieranie się papierem, a czy tekturą.
Jeśli, jeśli nie wiem, miałbym, musiał coś zrobić w moim mieszkaniu, na przykład użyć młotka, żeby wbić gwóźdź, bo jest to bardzo istotne, a nie miałbym młotka, a jedyną rzeczą, którą mógłbym wbić ten gwóźdź, to bananem zamrażar- zamrażarki, to bym go użył.
Ej, właśnie, co do zamrażarki, plus kiedy rozmrażasz tę zamrażarkę? Bo ja robiłem to dwa razy. Co, Brusik?
Nie wiem, no zaraz będziemy gadać o tym na streamie, o porządkach czy co.
No.
Tobie zaraz wsadzę łeb do zamrażarki.
<laughs> Co ty gadasz? Czemu ty... <laughs> Czemu ty jesteś taki agresywny? Ej, Twitch partnera chcesz...
No nice.
Ej, ale Twitch partnera w zamrażarkę tako? To nie możesz tak mówić.
Żebyś się ochłodził w ciepły dzień.
Ale strollowałem.
No dzisiaj jest ciepło, no.
No Bruce nie wie, jak rozmrozić zamrażalnik.
No nie wiem, nie wiem, dlatego robiłem to parę razy.
No zawsze znajdzie rozwiązanie.
Ej, nie, Bruce, bo była, była mowa o jednych. Ale jest trzy albo cztery.
Już był ten temat.
Okej, no i... No dobra, no jak był ten temat. To... Bij barona, kur...
Jest, back. No cofnij!
Ty jesteś moim tygrysem.
Ja jestem twoim tygrysem? Ej, bo Sze...
Jest, reset.
Shelly mówi, żeby cię liściem na w oktagonie prawym, tako. W oktagonie. Ej, dobra, Shelly, jeden na jeden. Ej, ale Shelly mówi, że tako, że easy. Shelly mówi, że easy z tobą wjeżdża, nie?
Dobra, dobra. Ej, yy, over.
No.
Umiesz zrobić taki serwer jeden na jeden, żeby się zmierzyli?
W LoLu?
No, no, no.
No to muszę kupić płatny chyba. I wgrać konfig.
No to ja kupię. Ile to kosztuje? Ile to...
To się po prostu zakłada grę, no.
A, no to założą grę. Nie wierzę w to.
Nie no, no, no nie no, jak ja, to, to będzie ostateczna kompromitacja Bruce'a moim zdaniem, że się tego podejmuje w sposób taki, że może tylko przegrać, ale no, no nie, nie raczej przegra.
No będzie, no. Nie, no Shelly jest pewny siebie. A czemu tak mówisz? Myślisz, że Shelly jest gorszy?
Szeliga miał platynę?
No, diament chyba miał nawet.
No to Bruce w strachu, ła!
Bo ja nie wierzę, że wiesz. Dzisiaj? No tak, no zaraz.
<laughs> Przegrany podciera się ręką.
Robimy to.
<laughs>
Hm. Ej, dobra, ale o dwadzieścia subów. Sze, ta się Bruce ze mną się boi.
O dwadzieścia subów?
No, no, no. Wygrany dwadzieścia subów, ale bo o trzy.
Nie no, no free, free dwadzieścia sobie dla Bruce'a, no. Tyle w
O
Ale jakie...
temacie.
dwadzieścia subów. B O trzy. Do trzech wygranych, znaczy do dwóch wygranych i ten. I najwyżej trzecia dogrywkowa. I kto wygrywa, ten suby daje. Kto przegrywa, ten suby daje dwadzieścia.
To myślę, że ten kto wygra.
Tak, ten kto... Nie, ten kto wygra, to dostaje suby. Ja stawiam na Shelly'ego, ja dziesięć... Dobra, niech będzie. Ja Shelly daję dziesięć subów. I ty dziesięć, jak przegrasz. Ale jak przegrasz, to koniec.
Nie no, nie przegra, nie przegra.
No ja też tak stawiam, że nie przegra. Ale jak, jak Bruce wygra, no to koniec, nie?
Ja, nie przejmuj się Bruce. Mi też się, mi też się za, zdarzyło założyć Brazylii, brazylijskie Asi.
Master versus... Ma... Ej. Ej, Master versus Platyna, robimy to.
O, przez przypadek wyszedłem. Mogę grać o te dwadzieścia subów.
No dobra, to jednak ja nie stawiam pieniędzy. Shelly, grasz?
Ale Shelly tak powiedział, że o dwadzieścia subów?
No nie, ja tak powiedziałem, ale zobaczymy, co on powie. Może powie o dziesięć subów.
Remek, a ty będziesz komentował?
Ej, Shelly, robimy turniej?
Remek.
Ale ja nic nie stawiam jednak.
Ty, Remigiusz, jesteś?
Ale...
No, no, no mogę obejrzeć, jak komentować to ja wiesz, no. Co, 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 ja dis jestem?
Dobra, dobra. Prędzej Nervarien chyba.
Właśnie odnośnie, to ja widziałem, że Pati, Patiro ostatnio ten, jakąś laseczkę zadał tam ten.
Czemu ignoruję czat?
No Patiro za tydzień w Poznaniu będzie.
O, no, no to co?
No bo mam swoją rację i nikt nie, nie chce jej zrozumieć, to jest to okej, ale też
A pa... Ej, sz... znaczy ten, Bruce, lubisz Patiro?
nie wiem.
Jak nie wiesz?
No nie wiem.
No lubisz czy nie?
Macie, pod, podobnie jesteście.
No proste.
Adamczyka na... Pod prysznicem. Mylę, mylę, mylę tego, stawiałem.
Yy, py pytałem Tanita, czy ci oddać pieniążki. Nie ma problemu, odeślę ci te pięćdziesiąt złotych. Nie ma problemu.
Ej! Shelly pisze.
Uciekaj, uciekaj.
To jest to.
Po streamku ci oddam pięćdziesiąt złotych.
No bo Piotr powiedział, że mówiłeś, że masz mnie na lepę, kiedy ja no nie miałbym z tą szans i że w LoLu byś miał czy coś takiego. No to... To nie wiem. To ty nawet nie chciałeś grać jeden na jeden, Shelly. W C S a przegram z Shellim, no.
Ej, dobra, co ty Shelly piszesz?
A w ogóle jest delay dźwiękowy, nie zauważyliście. No, teraz żyjemy.
No i git. Sigma. Nie, a jest Patiro na czacie?
Nie wiem, ale widziałeś jego szatach. Ten gry nie...
Widziałem. No widziałem, widziałem.
Nie, no nie mogę.
<laughs> No lubi, lubi. Ej, Patiro się niby myje, Volta mi pisze. No to idź mu pomóc się ten umyć.
Brusik!
Możemy wbić i podyskutować?
Brusik, bo jest Drake!
Dobra, to dawajcie. Ej, y, nie chcemy wam przeszkadzać, ale może wbić Volt i Patiro na Discorda?
A po co?
No tak o, po, podyskutować po prostu.
On to wolał, wolał, wolałbym nie, wolałbym nie.
Aha, okej. Okay. Ej.
Funkcjonować to się można wszędzie, ale no bez, bez sensu.
<laughs> Nie no, chill, okej, nie ma sprawy, nie ma sprawy.
Po, o, czym, o czym podyskutować? O czym podyskutować?
Nie no, okej, no nie wiem, o życiu, nie? Nie no, okej, no nic na siłę, nie? Nie, sorry, Volt.
A Volt to jest Volt przez V, czy nie Volt?
A? No przez V, no prawdziwy V. Mm-mm.
A to nie.
On jest wygnany z YouTube'a, bo Pasza, Pasza nie chciał z nim robić streamu. To on powiedział, że jest lepszy i założył kanał na Twitchu i ma po tysiąc dwieście osób.
Był taki ziomek Volt kiedyś. No ta? No ja, ja Freedom X, Freedom, Freedom X, Freedom X to myślałem, że to jest ten Volcik.
A to jakiś podrabianiec, podrabianiec. No to nie, to, to nie myl, nie myl ludzi.
Przyznamy.
To jest Sigma.
O.
Wolcik to jest Sigma.
Nice.
Ej, Wolcik, ale ty też wpadasz z Patiro do Poznania.
Nie patrz na mnie, patrz na siebie.
Ale nie możemy być u nas w domu, bo nie mamy papieru.
Tylko nie, nie możecie, nie możecie, nie możecie imprezować głośno w nocy, bo później Bruce jest niewyspany.
Nie, no bro. <laughs> Bo stream...
No ja, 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 ja mam...
Ej, bo streamujemy dla dwudziestu osób, Sangę.
No, bo, bo ty masz stronę główną, więc streamujesz w nocy i zamiast mieć w dzień dwieście pięćdziesiąt czy tam dwieście widzów, to masz ty, w tej nocy, nie wiem, ile...
Ale w nocy ma minimum osiemdziesiąt, minimum.
Okej, czyli streamujesz w nocy dla osiemdziesięciu widzów, bo masz główną...
No i co, źle?
Stary, dla mnie
Ale,
Dla mnie to jest,
jesteś...
ale czego Bruce,
Dla...
dla mnie to jest spoko.
Bruce bo, bo mi takie rzeczy pisałeś, ja wtedy sobie pomyślałem, przecież ty tak robiłeś.
Ale dla mnie to jest spoko osiemdziesiąt osób.
Ale Bru, Bruce tak, Bruce tak robił.
No dobra, no to ja gram w C S, a ja nie gram w LoLa, grę, w którą wiesz, ogląda wiele osób.
W dzień, w dzień masz po dwieście widzów, w nocy masz osiemdziesiąt. Streamujesz w nocy, ja nie mogę spać. Ty na tym...
Ale nie zawsze, stary, ja streamuję.
Czy ja na tym tracę? To jest tak...
Ale ja w miesiącu streamuję kilka dni tylko w nocy.
No teraz... To...
A ty się prujesz, że ja mam dwadzieścia widzów, gdzie mam osiemdziesiąt minimum.
No, no tak, a, a stary, ale w dzień masz więcej widzów.
Minimum mam osiemdziesiąt. Ej, dobra, ile masz teraz osób? A dobra, tysiąc, okej, ja mam trzysta. No i co, to źle?
Może, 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 może chłopaki sobie te, może chłopaki sobie czas na kawalerkę.
Okej, czy...
Czyli masz, masz trzysta teraz osób, a streamujesz dla osiemdziesięciu cztery i ja jeszcze nie mogę spać. Gdzie tu logika? Skoro masz więcej widzów w dzień.
Ale są święta, ludzie do szkoły nie idą.
Ale czemu Bruce dyskutujesz w taki sposób, jak ty tak robiłeś? Ty dosłownie...
Jak?
Tak robił też?
No przecież Bruce streamował w nocy cały czas, no. On się odpalał o szóstej rana, bo, bo nikogo nie było na
A, czy on się ze mnie śmieje?
Tak, tak, ja, ja tak robiłem, no ale Piotr,
Twitchu.
A ja, to co ty się ze mnie śmiejesz?
ale ja się nie śmieję, ale ja wtedy miałem, ja, ale ja wtedy byłem y, małym streamerem, no H M nie jest małym streamerem.
No to co, źle, że mam trzysta osób? No jestem małym streamerem, no. Jak ty masz tysiąc, ja mam trzysta, no to jestem małym streamerem, nie?
Stary, mały streamer ma dwadzieścia czterdzieści widzów,
No.
a, a nie trzysta.
No to trzysta to też w porównaniu do ciebie to jest ponad trzy razy mniej od ciebie, nie?
No dobrze, mo-, możemy się do y, X Q C porównać i jesteśmy mali, no nie ma co się porównywać do innych. Piotrek, jeśli masz, jeśli na Twitchu masz więcej niż sto dwieście widzów, to jesteś gitem, no fajnie, że, no, nie wiem, mogę powiedzieć, że Bill Gates ma dziesięć, y, setki miliardów, a ja mam tylko sto milionów, więc jest, no nie, tak to nie działa.
No ale bro...
Bruce mówi, że nie może spać w nocy, a wczoraj o szóstej
To jest tylko liczba.
No tak, ale ty mówisz, że ja w
trzydzieści grał na gitarze na
No o tym
nocy streamuję dla
streamie.
mówię, o tym
kilku osób.
H M na pewno
mówię.
A cię kto dla ilu streamuję, stary?
zlony iks D D.
Ja mam, mogę streamować dla jednego widza, o to chodzi.
Nie, strona główna to jest w dziewięćdziesięciu procentach boty, które nic nie znaczą.
Ale ja mam w tą stronę główną, chodzi o to, że ktoś nowy ze strony głównej może do mnie dojść.
Ale jesteś...
O to mi chodzi.
No okej, dobra, rozumiem, ale to i tak ci się nie opłaca.
Bo ja nie jestem taką sławną personą jak ty.
Bruce! Bruce! Pisałeś do mnie, żebym się nie odpalał o dziesiątej, bo masz więcej widzów rana. Jak miałeś stronę główną, to streamowałeś trzydzieści dni na trzydzieści.
Ale, ale tu, ale, ale ty, ale ty gadasz jak totalne koty teraz.
Streamowałeś w nocy, jak zaczynałeś i streamowałeś w nocy, jak byłeś mniejszy. Robiłeś to samo. Wczoraj o szóstej trzydzieści na gitarze z rana.
Właśnie, to ty po prostu na tę gitarze. A masz problem, bo ja odpalam w nocy, bo mam stronę główną. Musimy się zrozumieć, no to jest praca.
Też streamowałeś w nocy, robiłeś przedłużane streamy przecież, Bruce.